Witam wszystkich serdecznie. Hasłem dobry lot. Dzisiaj chcę Wam przedstawić, jak obrączkować młode. Tutaj mam za mną też są. Siedzą na gnieździe. Jesteśmy w gołębniku rozpłodowym. Pokażę Wam trochę od kuchni, jak wygląda zapisywanie młodych w tej książce. Pouzupełniałem sobie ją trochę. Także pokażemy, o co tu mniej więcej chodzi, jak to wszystko działa i na czym można tutaj się opierać, bo pewne rzeczy są bardzo ważne, szczerze mówiąc. I żeby przekonać, naprawdę i tak jest bardzo duże zainteresowanie do tej książki, wielu chętnych hodowców i bardzo wielu jest zadowolonych z tego powodu. O, mamy czarną szymelę, tak? Może ją pokażemy? Moja czarna szymelka, córka samicy rozpłodowej. A teraz pokażemy małego kajtka do obrączkowania. Trzeba celę obrócić. O, matka go bije. Tutaj jest gościu jeden. Chodź, dawaj go. Także będziemy obrączkować. Jeszcze muszę wziąć, nie wziąłem zapałki, ale mam pióro. A pióro jest, młody jest tutaj. Także młodego zaraz obrączkujemy. Numeracja, nie wiem czy widać, 37, 81. Od takiej numeracji mam. Obrączkujemy pierwszego gościa. I przeciągamy mu obrączkę tego mojego. Jest to po super parze dwulatków z rozpłodu. Młody jest obrączkowany. Obrączka jest założona. 37, 81. Ja Wam pokażę na moim przykładzie, jak ja to robię. Tak mi się numery utrwalają, moi drodzy. Moich gołębi. To ja tam mogę sobie z pamięci nawet w rozpłodzie gołębie pisać. Jest to super para. I jako lotniki wpisujemy numer obrączki potomka. PL Oddział 3781. Każdy tu wpisuje własny oddział. Potem wpisujemy barwę. Barwę wpisuję potem, jak te młode są większe. Numer rodowy ojca i matki. PL 0433 22 36 46. Szpak. Jest? Jest. PL 0433 22 36 08. Jest niebieska. Rodziców nie musiałem sprawdzać, bo ja swoje gołębie nawet z rozpłodu wszystkie znam według numeracji, jeśli tak się prowadzi ewidencję swojej hodowli. Bo co mi daje, że wpiszę parami gołębie, jak potem gdzieś te numery, tamta ma 56, jak się nie mylę, numer 13356, zaraz ją zobaczymy, na jajkach siedzi. A teraz chciałem jeszcze jedną rzecz Wam pokazać. Tak jak, o, mamy tutaj katalog rocznika lotów gołębi dorosłych. On jest tu akurat 50. Tutaj wpisujemy numer obrączki, barwę gołębi dorosłych i potem 15 lotów, 15 czy 16 lotów jest wprowadzone w systemie. Co jest dobrą sprawą, że można sobie na następny rok 50 ładnie ustawiać po analizach i stare gołębie można wyrzucać poza 50, jeśli się widzi, jak konkursują i z jakich lotów. Tak to mniej więcej wygląda w moim projekcie. Jeszcze chciałem taką rzecz nawiązać do całej sprawy, żeby warto prowadzić właśnie tak chronologicznie wszystko. Zachęcam wszystkich, ze względu na to, że potem, tak jak tutaj mam long, ja sobie mogę tu wpisać R jako rozpłód, L jak lotowy, long mogę sobie wpisać, czy to jest z pierwszego lęgu gołąb, czy z drugiego lęgu, czy z rozpłodu. Czy przykładowo mogę sobie inny długopis, czy jakiś flamaster użyć, jak szczepione były, bo tu nie ma uwag akurat, czy nawet haczyki, jak potem sprawdzam sobie młodzieżowcy gdzieś tam przy szczepieniach, to sobie odhaczam gościa, czy jest w domu, czy go nie ma i problem jest załatwiony. Także można tutaj wszystko sobie zrobić.
I dla mnie to jest dużo łatwiejsze, bo mówię, tak jak ja se wprowadzam z pamięci już praktycznie wszystkie gołębie, czy to jest 2023 czy 2024 rok, jest łatwiej, bo jeśli ileś razy tego gołębia, tych rodziców muszę wpisywać, to potem mi jest dużo, dużo łatwiej je zapamiętać, nawet przy parowaniach, przy takich rzeczach. Takie rzeczy uważam, że to są bardzo istotne. Zachęcam wszystkich do zakupu mojej książki. Pokażemy ją tak mniej więcej. I powiem Wam, trochę późno generalnie w tym roku wyszła ta książka, bo powinna wyjść w grudniu, gdzie było załatwiane wszystko. Jedna firma się wycofała, nie chciała tego po prostu zrobić, nie zdążyliby z tym projektem. Za to mam tam znajomych też dobrych, którzy to właśnie zrobili po kosztach, dlatego te ceny też są takie przyzwoite dla wszystkich hodowców, żebyście mogli sobie z tego korzystać. I też z drugiej strony trochę późno to wyszło, bo były nałożone prawa autorskie, także nikt nie będzie mógł podobnego projektu w ogóle zrobić, bo tak, nie? Tutaj tak to wygląda. Projekt jest projektem naszym wspólnym i tak zostanie. Jest to zrobione z jajem dla każdego hodowcy, który prowadzi dobrze hodowlę albo chce prowadzić dobrze hodowlę, i tak każdemu polecam, żeby tak robił, bo uważam, że pewne rzeczy w hodowli, tak jak księgowość, rzetelność w hodowli, to jest podstawa do dochodzenia jakichś do sukcesów. Dlatego ja też wcześniej prowadziłem, jak z moim wspólnikiem, prowadziłem tak hodowlę właśnie w taki sposób, bo to był nasz pomysł i to dalej się tego trzymałem. Sprawdzałem po prostu gołębie, jak leciały jego stare. Wszystkie stare wyleciały poza 50, bo gwiazdami nie były. Wolałem wstawić w ich miejsce roczniaki, które też nie były pewnością, no ale one lepiej sobie radziły niż te stare właśnie gołębie. I zostały wyrzucone te stare poza 50, a ja zaczynam sezon lęgowy młodych, także z tą książką. Wszystkich zachęcam do zakupu książki, bo bo jest naprawdę warto. Nie patrzę na to, kto ode mnie kupuje i faktycznie jest duże zainteresowanie. Nie unoszą się hodowcy niektórzy dumą, z którymi gdzieś tam miałem potyczki słowne i przychodzą normalnie jak ludzie, ja też ich traktuję jak ludzi, bo trzeba każdemu pomagać. Trzeba pomagać sobie nawzajem. To jest przede wszystkim ja swoją wiedzą, jaką osiągnąłem, jaką mnie nauczyli, staram się wszystkim hodowcom pomagać. Jedni przyjmą to do siebie, inni się śmieją. Teraz ja mogę się pośmiać trochę z was, panowie, czy tam panie. Piszecie w obrzępolonych zeszytach, opisujecie swoje hodowle, bo tak jest bardzo często, tak naprawdę. I najlepiej jakby jeszcze włożyć ją do celi i myszy ją zjadły. Bo nieraz jak gdzieś tam z hodowcami rozmawiam, czy widziałem, jak wyciągają mi swoją księgowość w hodowli, no się zastanawiałem, jak oni się w tym odnajdują. Nie? To jest tak samo jak prowadząc firmę. Jeśli nie robisz tego rzetelnie, to niestety, ale masz zaległości ze wszystkim, a ja uwielbiam mieć wszystko na tip-top. Moja gwiazdeczka, to jest moja samica wychowana u mnie. Dwa wielkie jaja, piękne, zniesione, także moja Balbina. Mam nadzieję, że białego wydasz, to po niej właśnie jest biały. Także pozdrawiam wszystkich hasłem dobry lot.